Ucz się, ucz, bo... Jak to było? A, pamiętam, bo nauka to potęgi klucz. Chyba nie kierujesz się tą zasadą, moja droga. Kogo zresztą obchodzi nauka? Urodziłam się, by błyszczeć. Proszę się odsunąć. Ostrożnie! Czysto, można jechać. Jeśli ty urodziłaś się, by błyszczeć, Suzy, ja urodziłam się, by świecić jaśniej niż słońce. To absurd! Nie będę tolerowała takiej bezczelności. Za kogo ty się uważasz, Mary? Ukrywasz się za ochroną? Dziewczyny, przestańcie! Nie kłóćcie się! Proponuję, abyśmy wszystkie nasze problemy rozstrzygnęły w challenge'u. Za mną! Co tu się dzieje? Czekajcie na mnie! Dokąd ty nas zabrałaś? No i co teraz? Co? Challenge! Biedne, bogate i superbogate jedzenie na multido! Co? Taka mała babeczka? Nie rozśmieszajcie mnie. Nie licz na więcej niż to, moja droga. Nie kłóćcie się, już ustaliłyśmy, że załatwimy to pokojowo. Tylko po co tu ten dzwonek? Czy ktoś wie? Nie mam pojęcia, Emma. Mam większe problemy. Co mam zrobić z tym mikrusem? Chyba mam pomysł. Mary chyba pęknie, jeśli sama zje cały ten ogromny tort, więc jak prawdziwa przyjaciółka oszczędzę jej kłopotu. Stój! Wiesz, że to nazywa się kradzież, prawda? A nie pomoc. Jaki apetyczny kawałeczek. Szkoda, że nie udało mi się go złowić. Kurczę, ubrudziłam się. Ale to nic w porównaniu z tym, że mogłam odzyskać babeczkę. Dobrze ci tak, Mary, chciwość nie popłaca. Krem jest taki słodki, a biszkopt rozpływa się w ustach. U Mary na pewno nie będzie takiego pysznego biszkoptu. Można by pomyśleć, Suzy, że ktoś cię opytał o zdanie. Ten krem nie jest mi potrzebny. Mam pomysł, jak zjeść moje pyszne ciasto. Odkroję kawałek za pomocą kieliszka. Spójrzcie, to prawie jak koktajl, tylko że trzeba go jeść, a nie wypić. Pyszności. Chociaż krem rzeczywiście jest pyszny. Nie gapcie się tak, psujecie mi apetyt. A teraz czas na lizaka. Tort nie jest mi więcej potrzebny. Lizak mi wystarczy. Emma, zaczynaj, najwyższy czas sprawdzić, do czego służy ten dzwonek. No dzwoń w końcu, wystarczy nim potrząsnąć. A, dzięki! Umiem potrząsać. Ojej, jaki ogromny tort! To wszystko dla mnie? Ojej, a na górze ma koronę! Jest gigantyczny. Nie wiedziałam, że takie istnieją. Czy ja śnię?
Ciekawe, dlaczego trafił do Emmy, a nie do mnie? Świetnie, świetnie! Tak, to wszystko jest moje, co za szczęście! Myślę, że tort trafił do ciebie przez przypadek. Pomogę ci założyć tę piękną koronę. Dziękuję bardzo, Suzy, to tak miło z twojej strony. Pasuje ci ta korona. Chociaż może nie, dlatego właśnie się jej pozbędę. Nie potrzebujesz dodatkowego ciężaru na głowie. No i co, lepiej ci teraz? Nie wiem, o czym ty mówisz. Dotknij swojej głowy. O, czekolada! Co ona robi na mojej głowie? Po co mi to wiedzieć? Ważne, że jest pyszne. A teraz przyszedł czas na tort. Jedzenie rękami jest o wiele wygodniejsze. Co za maniery, fu, nie mogę na to patrzeć. Co za uczta. Kochaniutka, czy mogłabyś to zjeść w innym miejscu? Nie wiem, o co ci chodzi, Mary, ale takie pyszności mogę jeść zawsze i wszędzie. Wow, czy to prawdziwe złoto? Ojej, a ja mam srebrne pudełko z McDonald's. To obrzydliwe, dlaczego mam jakąś dziwną, nieestetyczną torbę? Myślę, że wygląda świetnie. Mary, jeśli ci się nie podoba, możesz mi oddać. Aż boję się sprawdzić, co jest w środku. Co za ohyda. Okropne. Ktoś chyba to już wcześniej jadł. I nie zostawił niczego. O, jest kawałek burgera. Tylko mi nie mówcie, że muszę to zjeść. Dobra, od jednego małego kęsa mam nadzieję, że nie zachoruję. To jest paskudne. Współczuję ci, Mary. Emma, co z tobą? Ty naprawdę chcesz to zjeść? Ręce. Oczywiście to paskudztwo, ale moje paskudztwo i nie zamierzam się nim dzielić. Chyba spróbuję frytki. Nie, to był błąd. Smakuje tak samo jak śmierdzący burger. Zabierzcie to ode mnie. O nie, dlaczego to wszystko wyrzuciłaś? Same to sobie wyjaśnijcie, dziewczyny, zwłaszcza że czekają na mnie srebrne przysmaki. Wow, frytki, nigdy takich nie widziałam i nie próbowałam. A to chyba srebrny burger. Ojej, to srebrny iPhone, zawsze chciałam taki mieć. Mary, możesz mi pomóc? Masz nowego iPhone'a? Fajny. Dobrze, mogę pomóc. Zrobić ci zdjęcie? Świetnie. Chciałabym mieć zdjęcie z tymi nietypowymi smakołykami, żeby moje wszystkie koleżanki mogły zobaczyć, jaka jestem fajna. Dobra, wystarczy. Poza tym jestem zmęczona. Wspaniale. Oddaj mi już iPhone'a, dzięki, Mary. Sprawdźmy. Ej, dlaczego zrobiłaś zdjęcia sobie? Po co mi twoje portrety? Po co tak krzyczysz? Przestań, lepiej zjadaj swojego burgera. Tak zrobię. Jest pyszny.
Nie mam zamiaru się nim dzielić. Nawet ze mną? Nawet z tobą, Emma. Poza tym opamiętaj się, masz przed sobą złoty klosz. Ojej! Złote frytki! Bardzo chcę ich spróbować. Są pyszne. Ojej, to przecież złoty burger. Wow! Naprawdę? Żartujesz? Mogę wam w czymś pomóc, dziewczyny? Dlaczego tak łapczywie patrzycie na mój talerz? Co to jest? Jakiś bryloczek? To nie bryloczek! To istne szaleństwo! To prawdziwy Mercedes! Mój własny samochód! Nie wierzę! To prawdziwy samochód? Dziewczyny, patrzcie! Tak, świetne auto. To znaczy, że ruszamy na przejażdżkę, wskakujcie! Hurra, przejedziemy się fajną furą. Od razu widać, że to klasa biznes. Chcę dotknąć wszystkiego naraz, a jednocześnie nie chcę niczego dotykać, żeby nie ubrudzić ani nie zepsuć. Ale samochód jest teraz mój, prawda? Czyli mogę dotykać wszystkiego. Wow, dach od kabrioletu. Teraz jesteśmy gotowe na przygodę. A przygoda zaczyna się właśnie teraz. Dokąd chcecie jechać? Prosto przed siebie, gaz do dechy. Jedziemy w siną dal, najdalej jak to możliwe. I co najważniejsze, szybko. Tak, i niech każdy nam zazdrości. Czy to złota huba buba? To niesamowite! Ja mam srebrną, ale kilka naraz, też fajnie. Kielnia? Czy ja to dobrze rozumiem? Czy to jakiś żart?
What?
Co się stało? Czy ktoś dzisiaj cały dzień tylko ze mnie kpi? Nie jestem budowlańcem. Do czego ona mi jest potrzebna? Myślę, że weź ją do ręki i spójrz pod stół. I zrozumiesz. Chyba sobie żartujecie. Nie no, nie wierzę. Ta szpatułka służy do sprzątania gumy spod stołu? Nie mogę uwierzyć, że muszę jeść czyjąś gumę do żucia. Dajcie mi tu kelnera. W czym mogę pomóc? Moje życzenie jest szalenie proste. Zabierz to jak najdalej. Przepraszam, ale w końcu to poniekąd challenge. Nie chcę tego jeść. Daj spokój. Znam lekarstwo, które zawsze działa. Łap. Wow, to najlepszy napiwek, jaki kiedykolwiek dostałem. Zrobię co w mojej mocy. To okropne, szczerze mówiąc. Wiem, ale teraz zejdź mi z oczu. Cóż, w pewnym sensie skończyłam. Teraz wasza kolej. Jestem gotowa. Takie piękne pudełko. A w nim taka pyszna srebrna wstążka. Wow, rozciągnę ją. W ten sposób smakuje jeszcze lepiej.
Czas na kolejną gumę. Też jest pyszna. Zjem je wszystkie. I nie możecie mnie zatrzymać. Jak ona apetycznie to je. Chciałabym mieć kawałek tej srebrnej huby buby. Przykro mi, Emma, już wszystko zjadłam. Poza tym tylko głupiec by się tym podzielił. Ojej, co to? Jestem pokryta srebrem. Patrzcie, jakbym była księżniczką Disneya. Wow, Suzy, jesteś taka ładna w tej sukience. Ale masz szczęście. Nieważne, moja sukienka i tak jest lepsza. Nie bądź zazdrosna, Mary. Mogłabyś po prostu cieszyć się razem z przyjaciółką. Emma, twoja kolej. Ojej, co za blask! Jest taki jasny. Nie chcę oślepnąć. Rzeczywiście, światło jest bardzo jasne, nic nie widzę. O, chyba jest lepiej. Uważaj z tym. Dobra, lepiej zjem to szybko, żeby nie oślepiło nikogo innego. Wezmę dużego gryza. Jakie pyszne. To jest to, co nazywam gumą. Wow, co za prędkość! Tylko spójrzcie! Emma, twój apetyt i determinacja zdecydowanie zasługują na szacunek. Trudno byłoby nie zjeść takich pyszności. A teraz patrzcie! Zrobię największego balona, jakiego kiedykolwiek widziałyście. Ojej, to nie tylko balon, to złoty balon! Co za oszałamiający pokaz fajerwerków, pięknie! Spójrz na Emmę. Wow! Dziewczyny, możecie mi zazdrościć. Złota księżniczka dostała złoty uś... Wow, uwielbiam żelkowy makaron. A ja z chęcią zjem zwykły i pyszny makaron. Jestem najładniejsza, więc dostałam najdroższy makaron. Oczywiście nie mogło być inaczej. Zaczynam. To prawdziwe złoto. Ale kto je jada? Lepiej wezwę swojego stylista na pomoc. Ted! Witam, moja droga. Zaraz dzięki tym złotym łańcuszkom zamienię cię w księżniczkę. Przygotuj się na metamorfozę.
Oh yeah.
Emma, naprawdę jesteś najfajniejsza, jesteś niesamowita i nie potrzebujemy tego pudełka. Dziękuję, Ted, buziaki. Jestem taka piękna. No naprawdę. Ale mi to... Z każdego makaronu można zrobić piękne dodatki. Nawet z takiego żelkowego. I co powiecie na to? Co za bezguście. Po prostu nic nie rozumiesz. Taka biżuteria jest nie tylko oszałamiająco piękna, ale i bardzo smaczna. Szkoda tylko, że jest jej tak mało, ale jestem najedzona na najbliższy czas. Pyszności. Super.
Skończyłam. Betty, twoja kolej. Lubię zupki chińskie, ale jedzenie ich na sucho wcale nie jest fajne. Myślę, że potrzebuję zapałek. Po co ci zapałki? Nie spal nas tutaj. Będzie super. Mam plan. Ogień. Tak, zadziałało. Właśnie wody potrzebowałam. Spójrzcie, teraz mogę jeść mój makaron. To jest genialne. Ale dlaczego jesteście takie smutne? Zgadnij. Przepraszam, przynajmniej teraz mam pudełko z pysznym makaronem. Palce lizać. Jakiś spalony kawałek chleba? Ochyda. No zazwyczaj nie jadam takich tanich potraw. A ja nigdy wcześniej nie jadłam takich drogich. Wow, jak fajnie. Ekstra. Wszystkie macie szczęście oprócz mnie. Nie będę jadła tego badziewia. Stój! Nie wolno wyrzucać jedzenia. Zjadaj to szybko. Chyba będę musiała. A, co za okropne chrupanie. Mnie też nie jest łatwo. To obrzydliwe. Ochyda. Emma, twoja kolej. Zastanawiam się, jak to jest jeść takie tanie danie. Przekonajmy się. No nieźle, ale przydałoby się wytrzeć buzię po tym wszystkim. O, z chęcią posprzątam twoje serwetki. Jak to dużo pieniędzy! Co za szczęśliwy dzień! To było pyszne, jestem nawet zaskoczona. Dobra, jestem gotowa. To wygląda żałośnie. A Emma ma teraz ogromny brzuch. O nie, to straszne! Trzeba natychmiast coś z tym zrobić. Gdzie jest mój trener? Ted, pomocy! Wow, trzeba się tego pozbyć. Zaczynajmy trening. I to natychmiast.
Emma, nie zwalniaj! Biegnij! No dalej, dasz radę! No dalej! Jeszcze raz! Jeszcze raz i więcej! Brawo! Jeszcze kilka powtórzeń. Możesz to zrobić! Po prostu to zrób! Dasz radę! No i jak wyglądam? Jak $1 000 000! Dzięki, Ted, oto twoje honorarium, a ja ruszam na challenge. Dziewczyny, wróciłam do formy. Betty, na co czekasz? Jedz szybciej. Nigdy wcześniej nie jadłam kanapek z banknotami i sztabkami złota. Rewelacja! Nie mogę się doczekać, kiedy zacznę. Ale to jest pyszne. No nawet ja nie pozwalam sobie na takie traktowanie pieniędzy. Pieniądze są takie dobre, nie miałam pojęcia. To było niesamowite. No super. O, został jeszcze jeden cały diament. A, jak to boli moje biedne zęby. Ale i tak jestem szczęśliwa, to było naprawdę dobre. <laughs> O, teraz mogę produkować prawdziwe pieniądze. Wspaniale! Fajna dziewczyna dostaje fajny słoik Nutelli. Ekstra! Ja też dostałam fajny słoik Nutelli. Jestem taka podekscytowana. Super! Ja dostałam zwykły krem czekoladowy, ale go akurat uwielbiam. Oczywiście Emma ma większy słoik, więc mam pecha. Jedz pierwsza. Z chęcią. Ej, jak to się stało, że prawie nic tu nie ma? Jak pech to pech. Ale dlaczego? Przynajmniej zrobię sobie cały słoik mleka czekoladowego. To też jest całkiem fajne. A teraz to wstrząsnę. I czekoladowy koktajl gotowy. Patrzcie i uczcie się. Jaki jest pyszny. Szkoda, że nie było tego zbyt dużo, ale i tak smakowało niesamowicie. Mary, teraz twoja kolej. No wreszcie. No w końcu. Otwieram. Mój czekoladowy krem jest bardzo kolorowy. Mam nadzieję, że smakuje równie nadzwyczajnie. O tak. Rewelacja. Jestem zachwycona. Chciałabym zjeść to wszystko naraz.
Palce lizać. Nie mogę się zatrzymać. O nie, ręka mi utknęła. Dziewczyny, pomóżcie mi, nie dam rady bez was. Mam pomysł. Moja babcia mówiła, że mydło pomaga w takich sytuacjach. Sprawdzimy. O, zadziałało! Babcia miała rację. Tak, tylko że teraz moja ręka jest cała w mydle. Dobra. Emma, twoja kolej na zjedzenie Nutelli. Jaki ciężki słoik. Co mam robić? Wiem. Potrzebuję pomocy. Austin? Gdzie jesteś? Witaj, Emmo. Czy mam podnieść ten słoik? Tak, proszę. Podnieś ten słoik. I wlej czekoladę prosto do moich ust. Rozumiem. O tak, jakie to jest pyszne.
Yeah, baby.
Jaki on jest przystojny. No cześć, dziewczyny. Stop, stop, wystarczy. Wystarczy! Austin, spójrz w dół. Ups, przepraszam, ja zaraz wracam. Za co ja ci płacę, kombinator? Subskrybuj kanał multido, żeby nie przegapić równie oryginalnych, fajnych i bardzo zabawnych challenge'y. Napisz w komentarzach, co pysznego chciałbyś dziś zjeść.